Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj na pierwszym pokazie ratownictwa wodnego, gdzie zaprosiliśmy dzieci szkół podstawowych z naszego miasta, miasta Koła. Chcielibyśmy zaprezentować im różne sposoby holowania, wynoszenia z wody, skoków ratowniczych. Chcielibyśmy przekazać im bardzo ważne informacje na temat, jak mają się zachować na kąpieliskach wodnych, jakie zagrożenia na nich tam czekają. Jak wiadomo, zbliża się okres wakacyjny, także pod tym kątem patrzyliśmy, chcemy, by te dzieci były bezpieczne nad jeziorem, nad morzem. Także w naszym gronie dzisiaj wystąpiła czwórka zaproszonych uczniów różnego etapu nauczania. Drugiego etapu nauczania jest to szkoła podstawowa numer 4 i 6, była to Martyna Tyl, która ma 12 lat, bardzo fajnie wszystko wykonuje. Chcielibyśmy, aby skończyła taki kurs młodszego ratownika i wstąpiła do naszej jednostki WOPR. Będziemy o to na pewno zabiegać. Była także uczennica gimnazjum numer 2 Karolina Olczak, która już posiada stopień ratownika młodszego. Była także dwójka czwartego etapu nauczania, czyli szkół ponadgimnazjalnych. Był to Krzysztof Olejniczak i Marta Jachnik, którzy także posiadają stopień młodszy ratownik. Jest to bardzo ważne, gdyż dzieci, widząc rzeczy, które prezentujemy na wodzie, bardzo szybko zapamiętują. Do tej pory prowadziliśmy prelekcje bardziej czysto teoretyczne, odwiedzając szkoły. Mamy już praktycznie 20 takich wykładów przeprowadzonych w szkołach. Około 1000 dzieci już zostało poinformowanych na temat bezpiecznej kąpieli. Dzisiaj odmiennie chcieliśmy pokazać im praktykę, pokazać im także, jakie mamy umiejętności, jaki nasz oddział posiada wykwalifikowanych ratowników, co potrafią. Kolar czy kamień, to uderzy nogami, a nie uderzy głową, tak? Teraz zobaczcie, jak wygląda skok na golenie. Widzicie, uderza ratownik o wodę nogami, ratownik odwraca, drugi ratownik już wskakuje do wody. Piotrek holuje, Eryk zanurza głowę, robi taki podest i Krzysztof wyciąga po takim pomoście takiego ciężkiego mężczyznę na powierzchnię wody. Nie tracimy dużo siły. Jak jest wyszkolona, jak fajnie to wygląda.
Głowa nie zanurzyła się, cały czas była na powierzchni wody i zobaczcie, jak sobie fajnie płynie. Także widzicie, taka o, osoba potrzebuje pomocy, zauważcie, tak? Tu macie przykład, jak osoba reaguje w wodzie, gdy zasłabnie i potrzebuje pomocy. Klapie, jak będziecie mieli kiedyś taką sytuację, nie życzę wam tego, nie wstydźcie się, wołajcie o pomoc. To jest najważniejsze. Nie ma czego się wstydzić, nawet jak ta osoba będzie się bawić, a wy zawołacie pomocy, nikt wam nic nie zrobi, jeszcze wam za to podziękuję. Co tu robi ratownik Piotrek? Podpływa, przekłada bojkę pod pachami, pod brzuchem, kładzie ręce na bojkę. Bojka jest tak wyporna, że wytrzyma 150-kilowego mężczyznę i spokojnie sobie holuje. Przypuśćmy teraz mamy